Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Nazywam się Mateusz Grzesiak i zapraszam całą Polskę do Szczecina. trzeciego października będę miał okazję tam występować i prezentować najskuteczniejsze techniki motywacyjne. Jak wiemy, motywacja jest dzisiaj kluczową umiejętnością. Jeżeli ktoś jest liderem, na przykład pracuje jako menadżer zespołu, to nie ma wyjścia, musi osiągać rezultaty i musi wiedzieć, jak motywować swój zespół. Ale nie tylko on, również rodzice muszą wiedzieć, jak się komunikować z dziećmi po to, żeby one chciały robić zadania domowe i być przygotowane do szkoły. Mąż musi wiedzieć, w jaki sposób namówić żonę, żeby poszła z nim na randkę, gdy jest świetnie ubrana, a ona dla odmiany namówić go do tego, żeby był zdecydowanie lepszym mężem. Widzisz, motywacja jest wszędzie i dlatego ta cała edukacja miękka, którą ja się zawodowo zajmuję, jest tak spopularyzowana coraz bardziej w Polsce, bo najzwyczajniej w świecie jest nam wszystkim Polakom potrzebna. Szczecin ma dla mnie szczególne znaczenie. Ja wychowałem się w dzieciństwie w Koszalinie i zawsze jeździliśmy do tego Szczecina i to było takie wielkie, ogromne miasto. Się wjeżdżało na dużą trasę, jechało się przez tam dwie godziny powiedzmy, wtedy drogi też były inne i się zawsze szło na szczecińskiego pasztecika, bo to była wielka, ogromna okazja. I był jeszcze taki, nie pamiętam jak on się nazywał, ale taki ichni McDonald's, gdy tam jeździliśmy, to zawsze odwiedzaliśmy to miejsce, więc dla mnie energetycznie jest to ważne wspomnienie i z przyjemnością tam wrócę po to, żeby Polakom w Szczecinie pomagać, nie tylko ze Szczecina, ale z całej Polski, bo Filharmonia Szczecińska jest tak przepiękna, że warto, żebyśmy tam wszyscy się odwiedzili i posłuchali ludzi, którzy się znają na tym, co robią. Tam będzie Marcin Prokop, tam będzie Jacek Rozenek, tam będzie Paweł Tkaczyk i inni ludzie, którzy są zaproszeni. trzeciego października, Dzień Inspiracji, wyjątkowy. Zapraszam do Szczecina. Do zobaczenia. Cześć.